Festiwal Filmu Polskiego w tym roku powraca na Litwę pod hasłem Śmietanka polskiego kina. W Wilnie, Kownie, Mariampolu, Możejkach i Solecznikach widzowie będą mogli obejrzeć osiemnaście najnowszych i najciekawszych filmów polskich.
Cieszy nas to, że znaczna część tych filmów to są naprawdę nowości. Zaprezentujemy między innymi film Agnieszki Holland Obywatel Jones, który kilka dni temu dosłownie otrzymał Złote Lwy na festiwalu filmowym w Gdyni. Wcześniej otwierał, był prezentowany jako polski, polski reprezentant na festiwalu filmowym w Berlinie, ale będą też filmy prezentowane na festiwalach w Cannes, na Sundance Film Festival, jednym z tych ważniejszych. Także rzeczywiście prawdziwa śmietanka.
Nigdy nie miał lepszego czasu jak teraz, pod carem. Panu to by trzeba tak mordę obić, żeby się pan okręcił i trochę świata zobaczył.
Jedną z najbardziej oczekiwanych na Litwie nowości będzie film Michała Rosy Piłsudski, który niedawno miał swoją premierę w Polsce.
Widzowie na Litwie będą mogli obejrzeć, obejrzeć to dzieło, no i poznać ten trochę mniej znany okres życia Piłsudskiego, czyli te wczesne lata, w których to Piłsudski był rewolucjonistą, był awanturnikiem, prowadził dosyć bujne i ciekawe życie. Także mam nadzieję, że ten film będzie się podobał polskiej i litewskiej publiczności, bo wiemy też, że sporo Litwinów na ten film się wybiera.
Mateusz i Marita mają sedosa.
W programie festiwalu znalazło się także kilka innych filmów o tematyce historycznej, takich jak Kamerdyner Filipa Bajona, Ułaskawienie Jana Jakuba Kolskiego czy Kurier Władysława Pasikowskiego.
Ale ona może o Matim nie zapomnieć i co wtedy?
Tai šiuo požiūriu turėtų ir lietuvius sudominti tie istoriniai filmai, nors Lietuvoj, aišku, galimybių kurti kažką panašaus į filmą apie Pilsudskį ar apie Novaką Ježioranskį, grynai finansinių nelabai yra, bet pamokos pakankamai geros.
Na główny program festiwalu składają się ponadto filmy innych gatunków – dramaty, komedie romantyczne, thrillery czy animacje. Widzowie zobaczą między innymi Słodki koniec dnia Jacka Borcucha z Krystyną Jandą w roli głównej oraz Jeszcze dzień życia na podstawie reportażu Ryszarda Kapuścińskiego.
Jak powstanie, to powstanie, panie dowódco.
Nie mówcie mi per pan, to tutaj nie przyjęte.
W tym roku program specjalny poświęcony jest zmarłemu w dwa tysiące osiemnastym roku polskiemu reżyserowi filmowemu i teatralnemu Kazimierzowi Kutzowi. W retrospektywie pokazanych zostanie pięć jego filmów.
Aš manau, kad tai yra menkiausiai turbūt žinomas lenkų kino klasikas Lietuvoje. Sovietmečiu tie filmai mažai rodyti keli buvo, bet niekas jo neprisimena. Ir kita vertus, tai yra iš tikrųjų režisierius, kuris sugebėjo perteikti ir laiko dvasią, ir kartu kurti labai nepriklausomą, labai originalų lab, ir, sakyčiau, labai šiuolaikišką kiną.
Co ty nam za pokój zarezerwowałeś?
Normalny, dwuosobowy.
Filmowe pokazy to nie wszystko, co przygotowali dla widzów organizatorzy. Po projekcjach będzie się można również spotkać z artystami i twórcami zaprezentowanych filmów.
W tym roku mamy sporo ciekawych gości. Do Wilna przyjedzie Jan Jakub Kolski i Grażyna Błęcka-Kolska, którzy zaprezentują swój film Ułaskawienie. Będzie z nami także Łukasz Grzegorzek, reżyser filmu Córka trenera. No i zapowiedział swój przyjazd także Michał Rosa, reżyser filmu Piłsudski.
dziewiętnasty Festiwal Filmu Polskiego odbędzie się w dniach od trzeciego do trzynastego października. Organizatorem wydarzenia jest Instytut Polski w Wilnie.